Witam serdecznie. Zapraszam do posłuchania audiobooku na podstawie książki Uwolnijcie nas stąd. O duszach czyśćcowych z Marią Simmą rozmawia Niki Elc. Dzisiaj, kochani, część 20, czyli kończymy rozdział Śmierć i zaczniemy pogrzeby i nagrobki. Czy w ogóle nie tylko zaczniemy, ale i skończymy, czyli te dwa dzisiaj rozdziały. A między innymi na przykład takie pytanie. A jakie jest najlepsze podejście w sytuacji, gdy pomagamy zmarłemu? Czy to prawda, że odchodząc z tego świata widzi się film z całego życia? No i na przykład z drugiego rozdziału. Czy dusze mówiły coś na temat utrzymywania nagrobka po pogrzebie? Część 20. Czyta Sylwia Niezapominajka. Jak poważnie powinniśmy traktować ostatnią wolę umierającej osoby? Uważam, że powinniśmy traktować ją bardzo poważnie i dołożyć najlepszych starań, aby została uszanowana i spełniona, ale pod trzema warunkami. Jeśli te trzy warunki są spełnione, nazwałabym ostatnią wolę czymś świętym. To dlatego, że w trakcie umierania Bóg pozwala ludziom widzieć wszystko inaczej niż za życia i w pewnym sensie panują oni nad wszystkim. Warunki, o których mowa, są następujące. Pierwszy. Osoba była w pełni władz umysłowych w chwili śmierci. 2. Jej wola rozpatrywana obiektywnie nie była zła. 3. Śmierć nastąpiła stosunkowo spokojnie. Jeśli wszystkie warunki są spełnione, to z pewnością musimy dołożyć starań, by ostatnią wolę spełnić. Jeśli ktoś postąpiłby wbrew ostatniej woli, to czy taki czyn, który rzecz jasna często jest równoznaczny z sprzeniewierzeniem się zmarłemu, stanowi cięższą przewinę niż sprzeniewierzenie się osobie żyjącej? Tak. Bóg uzna to za ciężką przewinę, ponieważ zmarły nie ma już żadnego wpływu na poprawną realizację swojej ostatniej woli przez żyjących. W sytuacji, gdy człowiek spodziewa się rychłej śmierci, jak może się na ten moment najlepiej przygotować? Modlić się i oddać wszystko Bogu. Otworzyć się całkowicie na Jego dobro i całkowicie Mu zawierzyć.
A jakie jest najlepsze podejście w sytuacji, gdy pomagamy zmarłemu? Rzecz jasna, należy się z tym człowiekiem modlić i mówić mu całą prawdę. Powiedzieć o światłości Bożej i o tym, że nigdy przenigdy Bóg nie pozostawia nas samym sobie. Otaczając umierającego wielką miłością, należy zaproponować mu spowiedź, jeśli jeszcze jej nie było. Trzeba modlić się w intencji tego człowieka wraz z Matką Najświętszą i prosić ją, aby w tej ostatniej podróży mu towarzyszyła. Nasza Matka nigdy nie zignoruje tego rodzaju prośby. Czy to prawda, że odchodząc z tego świata widzi się film z całego życia? Tak, tak w pewnym sensie jest. Opisy tego rodzaju doświadczeń tylko nieznacznie się różnią. Pewien znany mi Szwajcar małej wiary sądził, że ludziom tak się mówi wyłącznie po to, by prowadzili przyzwoite życie. Nagle ciężko zachorował i zapadł w śpiączkę, doświadczając agonii, ale ostatecznie nie umarł. Przed tym doświadczeniem nie wierzył w życie wieczne. Gdy przywrócono mu świadomość, opisał mi siebie siedzącego w pomieszczeniu, gdzie na przeciwległej ścianie było zapisane całe jego życie w wielkich szczegółach. Wtedy to zorientował się, że życie wieczne istnieje i zaczął się bać. Ściana powoli rozpłynęła się, a za nią było coś tak nieprawdopodobnie pięknego, że nie był w stanie opisać tego słowami. Następnie wróciły czynności życiowe, przytomność i obudził się. Od tego momentu całkowicie zmienił swoje życie. Myślę, że mądrym pomysłem byłoby przeanalizowanie dynamiki śmierci i zdanie sobie sprawy z tego, co następuje, gdy ludzie pozwolą prawdzie chrześcijańskiej prowadzić się u schyłku życia. Jak często słyszymy, że ktoś stał się katolikiem na łożu śmierci? A dla porównania, jak często słyszy się, że chrześcijanin porzucił chrześcijaństwo w takim momencie? Niech już pan odpowie sobie sam na te pytania. Poczęcie i śmierć są najwspanialszymi momentami w naszym życiu. Momentami, gdy Bóg jest bardzo blisko nas, a my przywiązujemy zbyt małą wagę do tych dwóch wydarzeń. Lepiej byłoby, gdyby zamiast sztucznego blokowania poczęć, zamiast wdrażania niemoralnych środków przyspieszających lub opóźniających śmierć, ludzie pokochali i otoczyli uwagą oraz opieką te szczególne chwile naszego życia, podobnie jak inne ważne wydarzenia. Jeśli społeczeństwo by tak postępowało, wiele wielkich prawd szybko ujrzałoby światło dzienne.
Według tego, co pani mówiła, w filmie ukazującym się w momencie śmierci, ludzie widzą z wielką jasnością zarówno dobre uczynki, jak i grzechy popełnione za życia. Czy film zawiera też grzechy, o których ci ludzie się dobrze wyspowiadali, grzechy, których gorzko żałowali i za które zadośćuczynili całym sercem? Pytam o to, ponieważ mówi się, że gdy korzystamy z sakramentu pokuty, Jezus wymazuje dany grzech na dobre i on już naprawdę nie istnieje, do tego stopnia, że nawet szatan już o nim nie wie. Tak więc jeśli Jezus naprawdę zabrał od nas ten grzech, jak albo raczej dlaczego te grzechy znowu się widzi w momencie śmierci? Przede wszystkim nie każdy widzi tego rodzaju film. A jeśli zobaczymy ten film, nie powinien być on ukazywany za atak szatana. Wyznane w pełni zadośćuczynione grzechy nie ukazują się w filmie, ale Bóg uświadamia nam grzechy, aby ukazać swoją absolutną sprawiedliwość. Ponadto dusza, widząc ciemne i jasne strony swojego życia, zdobywa wiedzę, dzięki której zyskuje jasność i rozeznania, może przypisać siebie samą do odpowiedniego poziomu w czyśćcu. Niektórzy słysząc to orzekną, że ludzie, którzy wierzą w nawrócenie w ostatniej chwili, mają lepiej. Czyż tak nie jest? <laughs> Tak, stopnie świętości mają tysiące wariantów. Śmiech. Nie, tak całkiem poważnie. To ludzie nawracający się w ostatniej chwili z pewnością nie mają lepiej, ponieważ stracili wiele szans do świadczenia dobra. To z tej przyczyny ich miejsce w niebie nie będzie tak wysoko, jak tych, którzy próbowali pełnić Bożą wolę w ciągu całego życia. Pani może nie zdawać sobie z tego sprawy, ale na przestrzeni ostatnich lat doświadczenia bliskie śmierci podlegają bardziej kompleksowym badaniom i pisze się o nich częściej niż kiedykolwiek przedtem. Przychodzi mi na myśl szczególnie jedna taka książka. W związku z tym moje pytanie do pani brzmi następująco. Czy kiedy ludzie, którzy niejako powrócili do życia, opisują swoje doświadczenia, to rzeczy przez nich opisywane są jakoś weryfikowane? Czy może są zawsze stuprocentowo prawdziwe? Nie. Z pewnością tak nie jest. Ponieważ ci ludzie jeszcze żyją. Musimy kierować się tutaj miłością bliźniego, ale być też mądrzy i ostrożni. Niektóre z popularnych opisów zawierają ewidentne przekłamania, tak jak w przypadku objawień bądź głosów wewnętrznych doświadczeń Ludzie pełni miłości i modlitwy, umiejący rozeznać, tacy jak wierzący lekarze i teologowie, muszą uważnie zweryfikować prawdę tych doświadczeń. W przypadkach, gdy człowiek jest otoczony wyłącznie niemodlącymi się świeckimi lekarzami, którzy również, rzecz jasna, mają na niego jakiś wpływ, łatwo o przekłamanie rozsiewane nawet bez udziału tegoż człowieka. Proszę popatrzeć na mój osobisty przypadek. Tylko to, że jakiś psycholog może ręczyć z całą pewnością, iż jestem zrównoważona, uczciwa i nie mam choroby psychicznej, nie wystarczy w żadnym wypadku, aby mieć pewność, że mówię wyłącznie prawdę. Również inne doświadczenia, które nie są jednoznacznie ponadnaturalne, muszą być weryfikowane jeszcze ostrożniej niż moje lub te przeżywane przez dzieci z Medjugorje. We wspomnianej przeze mnie książce, która ostatnio odniosła sukces w USA, jest napisane, że dusze wybierają, kiedy i w jakie ciało się przyobleką. Dlatego książka również sugeruje, że aborcja, mimo że jest aktem wymierzonym w naturalny porządek rzeczy, nie jest aż taka zła, gdyż znaczy to tyle, że dusza chciała pójść gdzieś indziej. Co pani na to? Niebezpieczny nonsens. To ewidentnie wpływ szatana. Musimy modlić się za tę osobę, by miała na tyle pokory, aby poddać siebie i swoje doświadczenia weryfikacji, nie tylko u świeckich lekarzy i psychologów, ale również u ludzi głębokiej modlitwy i rozeznania, ekspertów w chrześcijańskich prawdach duchowych. W przeciwnym wypadku kłamstwa rozejdą się wśród jeszcze większej rzeszy ludzi. Czuję się w obowiązku dodać, że odpowiedzialność za każdą aborcję, która zostanie przeprowadzona z powodu treści tej książki, spadnie na tę osobę lub jej doradcę. I następny rozdział zaczynamy: pogrzeby i nagrobki. Czy dusze wspominały Pani o pogrzebach? Przede wszystkim dusze czyśćcowe wolą pozostać w swoich domach przez dłuższą chwilę, a nie zostać od razu przetransportowane do kostnicy. Miejsca takie jak kostnice nie sprzyjają modlitwom w intencji dusz. Dusze potrzebują modlitw, które są odmawiane jeszcze w domu, a najczęściej zarówno dusze, jak i modlitwy zostają zaniedbywane, ponieważ zbyt szybko zabiera się z domu ciała.
Poza tym dusze, jak już wczoraj wspomniałam, oglądają swoje własne pogrzeby. Są one w stanie powiedzieć, kto się za nich modli, a kto jest tam tylko po to, aby się pokazać. Słyszą też, co my o nich mówimy. Łzy nie mają tu znaczenia. Łzy są konieczne dla naszego uzdrowienia, ale nie dla nich. Pogrzeby powinny być jak najprostsze i przygotowywać nasze serca z wielkim sercem i miłością. Jakie aspekty dzisiejszych pogrzebów mogą się duszom nie podobać? Nie lubią, gdy mówi się o nich fałszywie, nawet jeśli prawda nie jest zawsze atrakcyjna. Mowy pogrzebowe muszą być szczere, jeśli za ich pomocą chcemy im pomóc w przejściu do wieczności. Rodzina musi przyjąć do wiadomości i wyznać grzechy tej duszy, powierzając je w modlitwie Jezusowi. Dusze nie lubią wystawnych pogrzebów. Nie podoba się im kremacja, ani to, że ich ciała są oddawane lub sprzedawane dla celów naukowych bądź do szpitali. Rozsypywanie prochów z samolotów lub wrzucanie ich do oceanu jest śmieszne i nikomu nie przynosi żadnej korzyści, a wręcz dusze nad takim czymś boleją, ponieważ przez to żyjący najprawdopodobniej zapomną o nich, zamiast otaczać ich regularną modlitwą i uczynkami miłości. Kościół dał pozwolenie na kremację tylko po to, by ukrócić świętokradztwa. To kolejna decyzja podyktowana polityką, bynajmniej niepomocna ani uświęcona. Nie podoba im się nic, co nie pomaga w modlitwie albo co zniekształca prawdę o tym, kim są. Wspominanie ich przed Jezusem polega właśnie na tym, by zebrać wszystkie elementy ich życia, by tworzyły całość, orędować za nimi i świadczyć dobro, ze świadczenia którego nie wywiązali się za życia zbyt sumiennie. Teraz przypomina mi się pewna dusza, która zawitała u mnie za dnia. Pewnego popołudnia, gdy szłam akurat w stronę domu, przechodziłam przez zagajnik i napotkałam bardzo starą kobietę. Moją pierwszą myślą było, ależ ona staro wygląda. Kobieta skierowała się w moją stronę. Wyglądała na smutną i w jakiś sposób zagubioną. Pozdrowiłam ją i zapytałam, dlaczego tak chodzi całkiem sama, skoro robi się późno. Odpowiedziała, nikt o mnie nie dba. Nie ma dla mnie miejsca u nikogo i muszę spać na ulicy. Pomyślałam wtedy, Musi być trochę niespełna rozumu. Zastanawiałam się przez sekundę, po czym zaoferowałam, że mogę ją przyjąć do siebie, wiedząc, że nawet jeśli okazałaby się uciążliwa, to pewnie nie zostałaby bardzo długo. Pani może zatrzymać się u mnie, choć mój dom nie jest zbyt duży. To wszystko, co mam, ale przynajmniej jest dach nad głową. Poza tym mogę też dać pani coś do zjedzenia. Od razu poweselała i odparła. Tego właśnie potrzebowałam! I zniknęła. Później dowiedziałam się, że w pewnym momencie życia ta kobieta odesłała z kwitkiem człowieka znajdującego się w prawdziwej potrzebie i przez to musiała przebywać w czyśćcu, aż do dnia, gdy ktoś jej nie przygarnie do siebie. Widzi pan, w ten sposób zadośćuczyniłam za ten grzech i został on odpokutowany. Moja propozycja gościny była zadośćuczynieniem za jej zaniedbanie. Zadośćuczynienie jest zawsze konieczne, a jeśli my dobrowolnie się go nie podejmiemy, Bóg się o to zatroszczy. Czy dusze wspominały jeszcze o innych praktykach popularnych w zachodnich domach pogrzebowych, które uważają za złe? Wybierając dom pogrzebowy, najbezpieczniej jest wybrać taki, który jest związany z porządnym chrześcijańskim kościołem. Najlepiej tym, w którym zmarła osoba modliła się za życia. To zagwarantuje, że ziemskie szczątki naszych ukochanych zmarłych nie zostaną w jakikolwiek sposób zbezczeszczone. Czy dusze mówiły coś na temat utrzymywania nagrobka po pogrzebie? Tak. Na ten temat też mówiły i ta praktyka jest bardzo istotna. Grób powinien być skromny i pielęgnowany z miłością. Powinno się go regularnie skrapiać wodą święconą. Powinno się na nim umieszczać stale zapaloną, poświęconą świecę. Dusze czyśćcowe potrzebują tych znaków i bardzo je doceniają. Odwiedziny na grobach są również mile widziane. Te wizyty pomagają zarówno im, jak i nam, o wiele bardziej niż myślimy. Istnieją dziś takie cmentarze, gdzie z powodów praktycznych płyty nagrobne są kładzione na ziemię, tak aby mogły swobodnie przejeżdżać po nich kosiarki. To się nazywa lenistwo i brak miłości ze strony rodziny. Z tego powodu dusze te będą musiały dłużej cierpieć, dłużej niż inne, których rodziny odwiedzają grób i dbają o ich miejsce spoczynku. Każdy, nawet najmniejszy gest pomaga duszom i nam również, ponieważ wtedy rośnie prawdopodobieństwo tego, że dusze wstawią się za nami, gdy będziemy potrzebowali ochrony lub pomocy. Nawet jeśli, dajmy na to, postanowimy umyć okna z miłości do dusz, będzie to miało dla nich duże znaczenie.
Jak długo taki grób powinien być pielęgnowany? Podobnie jak w innych kwestiach, i tu kontynuacja powinna objąć przynajmniej 3 pokolenia. Mówię o 3 pokoleniach, ponieważ jest w Biblii napisane, że grzechy ojców przechodzą na nas na 3 lub 4 pokolenia. W związku z tym nasze modlitwy powinny obejmować kilka pokoleń, również tych przodków, których niekoniecznie znaliśmy osobiście. Bardzo dobrze, gdy dzieci są tak wychowane, że interesują się swoimi dziadkami i pradziadkami. Takie wychowanie jest dobre dla wszystkich, pokazuje im drogę do przebycia i jedność. W dzisiejszym społeczeństwie rodziny tak często przeprowadzają się w pogoni za lepszym pieniądzem, możliwościami lub większym domem, że jak sądzę, może to prowadzić do dezorientacji. Czy zdajemy sobie w głębi serca sprawę, że wszyscy ludzie muszą w pewnym momencie powrócić do domu? Szatan rozpędza rodziny na wszystkie strony świata, zarówno w obrębie jednego pokolenia, jak i między pokoleniami. Dziękuję za uwagę. Z Panem Bogiem.